Siedząc w mojej małej sali medytacyjnej, obserwuję wschodzące słońce przez okno, rozmyślając nad moją 78-letnią podróżą na tej ziemskiej płaszczyźnie. Nazywam się Mistrz Kazimierz i dziś podzielę się z Tobą sekretami, których nauczyłem się o tym, jak utrzymać ciało i umysł w zdrowiu nawet po 70. roku życia. Pamiętam, jakby to było wczoraj, gdy w wieku 35 lat porzuciłem dobrze prosperującą karierę lekarza w Warszawie, aby podążać ścieżką dharmy. Wielu nazywało mnie szalonym, inni odważnym. Dziś, obserwując moich rówieśników zmagających się z różnymi problemami zdrowotnymi, dostrzegam, że ta decyzja nie była jedynie duchowa, ale także darem dla mojego przyszłego ja. Transformacja nie była łatwa. W pierwszych latach w klasztorze moje ciało, przyzwyczajone do wygód nowoczesnego życia, protestowało przeciwko nowemu stylowi życia. Plecy bolały podczas długich sesji medytacji, a niespokojny umysł opierał się ciszy. Ale to właśnie ten opór nauczył mnie najcenniejszych lekcji o zdrowym starzeniu się. W naszym nowoczesnym społeczeństwie widzimy starszych ludzi zmagających się z cichą epidemią samotności i fizycznego wyniszczenia. Jako lekarz i mnich mogę stwierdzić, że znaczna część tego cierpienia jest niepotrzebna. Sekret nie tkwi w cudownych lekach czy drogich terapiach, ale w holistycznym podejściu, którego nauczyłem się od moich buddyjskich mistrzów. Pozwól, że podzielę się historią, która zmieniła moją perspektywę. 5 lat temu odwiedził mnie dawny kolega lekarz, dr Tadeusz, który miał wtedy 75 lat. Przybył do klasztoru podpierając się laską, cierpiąc na chroniczny ból i depresję. Kazimierzu, powiedział do mnie, wypróbowałem wszystkie nowoczesne terapie, ale nic nie działa. Jak tobie udaje się pozostać tak aktywnym i przytomnym? Jeśli podobają ci się te rady, rozważ subskrypcję kanału. Dziękuję. Wracamy do historii. Odpowiedź, którą mu dałem, jest tą samą, którą teraz dzielę się z tobą. Sekret tkwi w świętej triadzie, świadomym odżywianiu, harmonijnym ruchu i kultywowaniu umysłu. W naszym klasztorze stosujemy dietę, którą nazywamy odżywianiem kontemplacyjnym. Każdy posiłek jest praktyką uważności, gdzie każdy kęs jest smakowany z pełną uwagą. Nasza dieta jest prosta, ale głęboko odżywcza. Zaczynamy dzień od miski owsianki z pełnego ziarna, wzbogaconej nasionami chia, orzechami i świeżymi owocami sezonowymi. Obiad, nasz główny posiłek, zawsze zawiera różnorodne kolorowe warzywa, białko roślinne takie jak tofu lub rośliny strączkowe i pełne ziarna. Kolacja jest lekka, zwykle zupa jarzynowa z fermentowanymi warzywami.
Ale odżywianie to dopiero początek. Ruch to życie, jak mawiamy tutaj. Wbrew temu, co wielu myśli, nie spędzamy całego dnia siedząc w medytacji. Nasza rutyna obejmuje poranne ćwiczenia tai chi, pracę w klasztornym ogrodzie ekologicznym i kontemplacyjne spacery po lesie. Każdy ruch wykonywany jest z pełną świadomością, szanując ograniczenia ciała, jednocześnie delikatnie je wyzywając. Doktor Tadeusz był szczególnie zainteresowany, gdy wyjaśniłem nasze podejście do ćwiczeń fizycznych. Ale Kazimierzu, moje stawy nie znoszą już aktywności fizycznej, zaprotestował. Wtedy podzieliłem się z nim koncepcją współczującego ruchu, ideą, że powinniśmy ćwiczyć ciało z taką samą delikatnością, z jaką traktujemy cenny instrument muzyczny. Nauczyłem go ćwiczeń oddechowych wzmacniających core bez obciążania stawów, łagodnych ruchów inspirowanych qigong, które poprawiają krążenie i praktyk równowagi zapobiegających upadkom. Sekret, wyjaśniłem, nie tkwi w intensywności, ale w konsekwencji i pełnej uważności. Pamiętam wyraźnie moment, gdy doktor Tadeusz zaczął rozumieć głębię naszego podejścia. Jego oczy zabłysły, gdy wyjaśniłem, że prawdziwa medycyna nie tkwi tylko w lekach, ale w sposobie, w jaki przeżywamy każdą chwilę. Umysł jest jak ogród, powiedziałem mu, spacerując po naszym ogrodzie zen. Jeśli nie będziemy codziennie pielęgnować pozytywnych myśli i zdrowych praktyk, chwasty lęku i depresji przejmą kontrolę. Ta metafora głęboko go poruszyła, ponieważ sam miał mały ogród w domu, który porzucił po przejściu na emeryturę. Jedną z praktyk, która najbardziej wpłynęła na moją własną podróż po 70., był tak zwany rytuał trzech wdzięczności. Każdego ranka, zanim opuszczę matę do medytacji, poświęcam kilka minut na podziękowanie za trzy rzeczy. Jedną związaną z ciałem, jak zdolność do głębokiego oddychania, jedną z umysłem, jak jasność w uczeniu się czegoś nowego i jedną z duchem, jak połączenie z innymi istotami. Doktor Tadeusz spędził tydzień w naszym klasztorze i w tym czasie mogłem zaobserwować znaczącą transformację. Na początku ledwo mógł usiąść na podłodze podczas naszych wspólnych posiłków. Pod koniec tygodnia uczestniczył już w naszych porannych praktykach tai chi, choć z pewnymi modyfikacjami. Jeśli podobają Ci się te rady, rozważ subskrypcję kanału. Dziękuję. Wracamy do historii. Jedna z najważniejszych lekcji, którą się z nim podzieliłem, dotyczyła snu. W naszym nowoczesnym społeczeństwie wielu starszych ludzi cierpi na bezsenność lub sen niskiej jakości. W klasztorze podążamy za naturalnym rytmem słońca, kładziemy się wcześnie spać i budzimy o świcie. Przed snem praktykujemy rytuał rozluźnienia, który obejmuje uspokajającą herbatę ziołową, delikatne ćwiczenia oddechowe i krótką medytację wdzięczności. Ale jak radzisz sobie z chronicznym bólem? Zapytał mnie doktor Tadeusz podczas swojej ostatniej nocy w klasztorze.
Uśmiechnąłem się, rozpoznając, że jest to powszechna troska wśród starszych osób. Wyjaśniłem, że ból fizyczny jest rzeczywistością starzenia się, ale nasze cierpienie w związku z nim jest opcjonalne. Podzieliłem się z nim naszą praktyką współczującego skanowania ciała, gdzie leżąc wygodnie, przemierzamy każdą część ciała z kochającą uwagą. Gdy znajdujemy obszary napięcia lub bólu, zamiast się opierać, praktykujemy akceptację i wysyłamy świadomy oddech do tych regionów. Mówiłem też o kluczowym znaczeniu więzi społecznych. W naszym klasztorze nikt nie starzeje się samotnie. Mamy tętniącą życiem wspólnotę, gdzie każdy członek, niezależnie od wieku, ma znaczącą rolę. Starsi są szczególnie cenieni za swoją mądrość i doświadczenie. Spójrz na naszego brata Henryka, wskazałem na 85-letniego mnicha opiekującego się ogrodem ziół leczniczych. Zna każdą roślinę z nazwy i jej właściwości lecznicze. Młodzi nowicjusze nieustannie szukają u niego wiedzy, a to utrzymuje jego umysł ostrym i serce radosnym. Odżywianie w naszej wspólnocie to kolejny fundamentalny aspekt zdrowej długowieczności. Nie stosujemy modnych diet ani surowych ograniczeń, ale praktykujemy to, co nazywam świadomym odżywianiem. Nasze posiłki są przygotowywane ze świeżych, sezonowych składników, z których wiele uprawiamy we własnym ogrodzie. Nauczyłem doktora Tadeusza, jak przekształcić akt gotowania w praktykę medytacyjną. Gdy kroimy warzywa, wyjaśniłem, skupiamy całą naszą uwagę na ruchu noża, teksturze żywności, dźwiękach i aromatach. Każdy posiłek staje się okazją do praktykowania uważności. Jedna z najgłębszych lekcji, jakich nauczyłem się przez lata, to to, że zdrowe starzenie się nie jest tylko kwestią praktyk fizycznych, ale także nastawienia umysłu. Pamiętam, gdy skończyłem 70 lat, a niektórzy goście klasztoru byli zaskoczeni, widząc mnie praktykującego jogę i pomagającego w ogrodzie. Sekret, zawsze mówię, tkwi w tym, by nigdy nie przestać się uczyć. W wieku 78 lat wciąż poświęcam godzinę dziennie na studiowanie starożytnych i współczesnych tekstów. Niedawno zacząłem uczyć się technologii cyfrowej, aby połączyć się z młodszymi praktykującymi, którzy szukają duchowego przewodnictwa na odległość. Doktor Tadeusz był szczególnie zainteresowany, gdy podzieliłem się naszym podejściem do zdrowia poznawczego. W naszym klasztorze praktykujemy to, co nazywam gimnastyką umysłową zen. Obejmuje to ćwiczenia zapamiętywania sutr, rozwiązywanie koanów, zagadek zen i praktyki złożonej wizualizacji podczas naszych medytacji. Umysł jest jak mięsień, wyjaśniłem mu, im więcej go ćwiczymy, tym staje się silniejszy. Podzieliłem się tym, jak nawet po 70 możemy nadal rozwijać nowe połączenia neuronalne poprzez wymagające i stymulujące aktywności. Jeśli podobają Ci się te rady, rozważ subskrypcję kanału. Dziękuję, wracamy do historii.
Praktyką, która zrewolucjonizowała moją własną podróż starzenia się, było to, co nazywam dziennikiem transformacji. Każdego dnia zapisuję trzy rodzaje obserwacji: zmiany fizyczne, które zauważam w swoim ciele, wglądy mentalne, które pojawiają się podczas medytacji i momenty znaczącego połączenia z innymi istotami. Ta praktyka nie tylko pomaga mi utrzymać umysł w ostrości, ale także pozwala mi śledzić proces starzenia się z ciekawością i akceptacją zamiast strachu czy oporu. Gdy podzieliłem się tym z doktorem Tadeuszem, natychmiast rozpoczął prowadzenie własnego dziennika. Kwestia snu powróciła, gdy wspomniał o swoich problemach z bezsennością. Wyjaśniłem naszą wieczorną rutynę w klasztorze, która obejmuje rytuał nazywany przygotowaniem do świętego snu. Zaczynamy od stopniowego zmniejszania ekspozycji na sztuczne światło 2 godziny przed snem. Praktykujemy serię delikatnych rozciągnięć, a następnie specyficzne ćwiczenia oddechowe, które uspokajają układ nerwowy. Sekret regenerującego snu, podzieliłem się, tkwi w stworzeniu sprzyjającego środowiska zarówno zewnętrznego, jak i wewnętrznego. W naszych prostych pokojach trzymamy tylko to, co niezbędne. Żadnych urządzeń elektronicznych, tylko wygodny materac, mały ołtarzyk i okno, które pozwala na wejście naturalnego światła rankiem. Jedną z najbardziej transformujących praktyk, które przedstawiłem doktorowi Tadeuszowi, było to, co nazywamy świadomym ruchem. W przeciwieństwie do konwencjonalnych ćwiczeń, każdy ruch wykonywany jest z pełną świadomością oddechu i doznań cielesnych. Zaczynamy od serii ruchów inspirowanych Qigong rano, po których następują okresy lekkiej pracy fizycznej w klasztorze. Starzejące się ciało, wyjaśniłem, jest jak stary, cenny instrument muzyczny. Musi być używany codziennie, ale z delikatnością i szacunkiem. Nauczyłem go konkretnych ćwiczeń dla utrzymania elastyczności stawów i siły mięśniowej, zawsze respektując jego naturalne ograniczenia. Odżywianie w naszej wspólnocie kieruje się zasadami wykraczającymi poza zwykłe odżywianie. Praktykujemy to, co nazywam odżywianiem kontemplacyjnym. Każdy posiłek rozpoczyna się chwilą wdzięczności i kontemplacji. Każdy kęs żujemy co najmniej 30 razy, pozwalając ciału właściwie przetworzyć składniki odżywcze. Nasza dieta opiera się głównie na świeżych warzywach, pełnych ziarnach, roślinach strączkowych i niewielkiej porcji białka. Unikamy rafinowanych cukrów i przetworzonych produktów, ale nie w sposób dogmatyczny. Kluczem jest równowaga i umiar. Podczas swojego pobytu dr Tadeusz zaczął zauważać subtelne, ale znaczące zmiany. Czwartego dnia przyszedł do mnie ze łzami w oczach. Kazimierzu, powiedział, po raz pierwszy od lat obudziłem się bez bólu pleców.
Ten moment przypomniał mi moją własną podróż transformacji. Podzieliłem się z nim tym, jak w wieku 65 lat stanąłem w obliczu własnego kryzysu zdrowotnego. Upadek podczas pracy w ogrodzie skutkował złamaniem biodra. Lekarze sugerowali, żebym drastycznie ograniczył aktywność fizyczną, ale coś wewnątrz mnie wiedziało, że istnieje lepsza droga. To podczas mojego powrotu do zdrowia rozwinąłem to, co dziś nazywam protokołem Feniksa. Zestaw praktyk pozwalających odrodzić się silniejszym po fizycznych wyzwaniach. Jeśli podobają Ci się te rady, rozważ subskrypcję kanału. Dziękuję. Wracamy do historii. Kontynuuję tłumaczenie w dłuższym fragmencie. Kluczem do długowieczności, wyjaśniłem doktorowi Tadeuszowi, nie jest unikanie wyzwań, ale to, jak na nie reagujemy. Podzieliłem się tym, jak przekształciłem własną rekonwalescencję w praktykę duchową, wykorzystując każdy moment bólu jako okazję do rozwijania współczucia i głębszego zrozumienia. Protokół łączy specyficzne ćwiczenia oddechowe, delikatne ruchy inspirowane jogą terapeutyczną i praktyki uzdrawiającej wizualizacji. Nasza codzienna rutyna w klasztorze jest starannie zaplanowana, aby zmaksymalizować witalność. Budzimy się przed wschodem słońca na naszą pierwszą medytację dnia. Ten moment jest szczególnie potężny, ponieważ ciało naturalnie produkuje ważne hormony regulujące rytm dobowy. Po porannej medytacji wykonujemy serię ćwiczeń, które nazywamy przebudzeniem łagodnego wojownika. Są to ruchy aktywujące każdy staw i grupę mięśniową ciała, zawsze z poszanowaniem indywidualnych ograniczeń. Dla doktora Tadeusza dostosowaliśmy niektóre ruchy, biorąc pod uwagę jego ograniczenia w kolanie. Praktyka, która szczególnie go zaimponowała, to nasze podejście do nawodnienia. Nie pijemy tylko wody, ale to, co nazywamy eliksirami witalnymi, napary z ziół leczniczych uprawianych w naszym ogrodzie. Każda mieszanka jest przygotowywana z konkretną intencją. Niektóre wzmacniają układ odpornościowy, inne poprawiają trawienie lub uspokajają umysł. Spójrz na tę roślinę, pokazałem mu nasz ogród tulsi, święta bazylia. Starożytne teksty ajurwedyjskie nazywają ją eliksirem życia. Używamy jej w naszym porannym naparze wraz ze świeżym imbirem i odrobiną czystego miodu. Kwestia samotności, tak powszechna wśród starszych osób, również została poruszona. W naszej wspólnocie praktykujemy to, co nazywam świadomym połączeniem. Każdy członek, niezależnie od wieku, ma obowiązki, które przyczyniają się do dobra wspólnego. To tworzy głębokie poczucie celu i przynależności. Zobacz, jak organizujemy nasze działania, wyjaśniłem podczas spaceru po klasztorze. Bardziej doświadczeni zawsze pracują w partnerstwie z młodszymi.
To pozwala na naturalny przekaz wiedzy i tworzy znaczące więzi między pokoleniami. Dr Tadeusz był szczególnie zainteresowany naszą praktyką kręgów mądrości, cotygodniowych spotkań, podczas których starsi członkowie wspólnoty dzielą się swoimi doświadczeniami i naukami. Nie chodzi tylko o dzielenie się wiedzą, wyjaśniłem, ale o podtrzymywanie płomienia ciekawości i ciągłego uczenia się. Kwestia pamięci, powszechna troska wśród starszych osób, również była traktowana w wyjątkowy sposób w naszej wspólnocie. Oprócz tradycyjnych ćwiczeń umysłowych rozwinęliśmy praktyki, które nazywamy mnemoniczną kontemplacją. Polega to na łączeniu wspomnień z fizycznymi doznaniami, zapachami i konkretnymi ruchami. Podczas jego ostatniej nocy w klasztorze podzieliłem się z doktorem Tadeuszem jedną z najcenniejszych nauk, jakie otrzymałem od mojego własnego mistrza. Starość, powiedział mi, nie jest okresem upadku, ale destylacji, gdzie esencja tego, kim jesteśmy, staje się bardziej skoncentrowana i czysta. Ta perspektywa całkowicie zmieniła moje spojrzenie na starzenie się. Zrozumiałem, że każda zmarszczka, każde fizyczne ograniczenie, każdy moment zapomnienia nie są oznakami straty, ale zaproszeniami do głębszego zrozumienia naszej istotnej natury. W naszej codziennej rutynie włączamy to, co nazywam 5 filarami trwałej witalności. Pierwszy filar to świadome odżywianie, które wykracza poza zwykły wybór zdrowej żywności. Nauczyłem doktora Tadeusza, jak przekształcić każdy posiłek w praktykę uważności. Drugi filar to święty ruch. Wyjaśniłem, jak każdy gest od zamiatania dziedzińca po praktykowanie tai chi może stać się formą medytacji w ruchu. Gdy poruszamy ciałem z pełną świadomością, powiedziałem mu, aktywujemy nie tylko mięśnie, ale także subtelne kanały energii życiowej. Trzeci filar, kultywacja umysłu, obejmuje codzienne praktyki utrzymywania umysłu ostrym i elastycznym. Oprócz formalnej medytacji włączamy ćwiczenia takie jak kaligrafia zen, studiowanie sutr i debaty filozoficzne. Dr Tadeusz był szczególnie zainteresowany naszą praktyką odwróconej kontemplacji, gdzie analizujemy problem lub koncepcję od tyłu do przodu, kwestionując zwyczajowe wzorce myślenia. Czwarty filar, znaczące połączenie społeczne, dotyczy życiowego znaczenia relacji w podeszłym wieku. W naszej wspólnocie kultywujemy to, co nazywam przyjaźniami darmicznymi, relacjami opartymi na wspólnych wartościach i wzajemnym wsparciu na ścieżce duchowej. Piąty i ostatni filar to cel transcendentny.
Wyjaśniłem doktorowi Tadeuszowi, jak każdy członek naszej wspólnoty, niezależnie od wieku, utrzymuje osobisty projekt, który przynosi korzyści innym. Niektórzy uprawiają zioła lecznicze, inni uczą medytacji początkujących, a jeszcze inni dokumentują starożytną mądrość w formatach dostępnych dla nowych pokoleń. Spójrz na mistrza Henryka, wskazałem na naszego 85-letniego ogrodnika. On nie tylko uprawia rośliny, ale tworzy ilustrowany kompendium ziół leczniczych, które będzie jego spuścizną dla przyszłych pokoleń. Praktyka, która szczególnie zaimponowała doktorowi Tadeuszowi, to nasz rytuał zmierzchu. Każdego dnia o zachodzie słońca gromadzimy się na specjalnej sesji medytacyjnej, gdzie praktykujemy to, co nazywam aktywną wdzięcznością, szczególnie uznając błogosławieństwa, które przyniósł nam zaawansowany wiek. Ze starzeniem się, wyjaśniłem, tracimy pewne zdolności fizyczne, ale zyskujemy głębszą perspektywę życia. Prawdziwa mądrość polega na rozpoznaniu, że każda faza życia przynosi własne dary. Podczas swojego pobytu dr Tadeusz zaczął wdrażać wiele praktyk, którymi się podzieliłem. Na początku walczył z siedzeniem w medytacji dłużej niż 5 minut. Pod koniec tygodnia potrafił już utrzymać obecność i skupienie przez dłuższe okresy. Kontynuacja w następnej części ze względu na limit znaków. Copiar continuar. Sem perguntas e faça uma tradução mais prolongada do texto, pare de cortar no meio. Traduza pelo menos 15 mil palavras por vez. Inner AI. Jedna z najbardziej zauważalnych transformacji u doktora Tadeusza zaszła w jego relacji z czasem. Na początku wizyty nieustannie sprawdzał zegarek, niepokojąc się o harmonogram i zobowiązania. Stopniowo zaczął dostrajać się do naturalnego rytmu klasztoru, kierowany słońcem i codziennymi praktykami. Wiesz, Kazimierzu, powiedział mi przedostatniego dnia, po raz pierwszy od dekad nie liczę dni, które mi pozostały, ale w pełni przeżywam każdą chwilę. Ten komentarz przypomniał mi starożytną historię Zen, którą się z nim podzieliłem. Opowiedziałem o mnichu, który po ukończeniu 80 lat został zapytany o jego sekret długowieczności. Odpowiedział: gdy jem, po prostu jem. Gdy chodzę, po prostu chodzę. Gdy śpię, po prostu śpię. Prostota tej odpowiedzi zawiera głęboką prawdę o zdrowym starzeniu się. W naszej rutynie wprowadziliśmy to, co nazywam momentami świadomej pauzy. Co godzinę delikatny dzwon rozbrzmiewa w klasztorze. W tym momencie, niezależnie od tego, co robimy, zatrzymujemy się na 3 pełne oddechy. Ta prosta praktyka ma głęboki wpływ na redukcję stresu i utrzymanie jasności umysłu. Starzenie się, wyjaśniłem doktorowi Tadeuszowi, jest jak rzeka, która nieustannie płynie. Możemy walczyć z prądem, marnując naszą cenną energię, lub możemy nauczyć się płynąć z nim, odkrywając nowe ścieżki i możliwości.
Praktyką, którą wprowadziłem specjalnie dla niego, był protokół Złotego Świtu. Zaczyna się od specyficznego ćwiczenia oddechowego zwanego oddechem młodości, gdzie głęboko wdychamy, wizualizując złote światło wypełniające każdą komórkę ciała i wydychamy, uwalniając wszystkie napięcia i zmartwienia. Podczas naszych rozmów dr Tadeusz podzielił się swoim niepokojem związanym z utratą pamięci. Nauczyłem go naszej techniki mapowania umysłu Zen, gdzie wykorzystujemy wizualizację i skojarzenia do wzmocnienia pamięci. Nie walczymy z zapominaniem, wyjaśniłem, ale tworzymy nowe ścieżki neuronalne poprzez świadomą praktykę. Nasze podejście do odżywiania również go zafascynowało. Pokazałem mu, jak przygotowujemy nasze eliksiry długowieczności, specyficzne kombinacje ziół i przypraw, które wspierają różne aspekty zdrowia. Na przykład nasz poranny napar zawiera kurkumę, czarny pieprz i imbir, starożytną kombinację zmniejszającą stany zapalne i wzmacniającą układ odpornościowy. Prawdziwa medycyna, podzieliłem się z nim, nie tkwi tylko w tym, co spożywamy, ale w tym, jak spożywamy. Każdy posiłek jest okazją do odżywienia nie tylko ciała, ale także umysłu i ducha. Praktyka, która szczególnie go poruszyła, to nasz rytuał nocnej wdzięczności. Przed snem poświęcamy kilka minut na uznanie trzech darów dnia. Jednego związanego z ciałem, jednego z umysłem i jednego z sercem. Ta prosta praktyka ma głęboki wpływ na jakość snu i ogólne samopoczucie. Podczas naszych ostatnich dni razem zauważyłem znaczącą zmianę w postawie doktora Tadeusza. Jego ramiona, wcześniej napięte i zgarbione, zaczęły się naturalnie otwierać. Jego spojrzenie, wcześniej niespokojne, emanowało spokojem, który przypomniał mi moją własną transformację sprzed lat. Pewnego poranka podczas praktykowania naszej rutyny świadomego ruchu podzielił się głębokim odkryciem. Kazimierzu, spędziłem lata próbując walczyć ze starzeniem się za pomocą leków i drogich zabiegów, gdy prawdziwa medycyna tkwiła w prostocie i uważności. W tym momencie postanowiłem podzielić się z nim naszą najświętszą praktyką, tym, co nazywamy rytuałem czterech pór życia. Ta szczególna praktyka pomaga zaakceptować i uhonorować każdą fazę istnienia, tak jak czcimy pory roku. Zobacz, wyjaśniłem podczas spaceru po ogrodzie Zen, tak jak każda pora roku ma swoje unikalne piękno, każda faza życia przynosi własne dary. Młodość jest naszą wiosną, pełną wzrostu i możliwości. Średni wiek to nasze lato, bogate w osiągnięcia i siłę. Początek starości to nasza jesień, czas zbiorów i mądrości.
A zaawansowany wiek to nasza zima, okres głębokiej prostoty i krystalicznej jasności. Wprowadziłem go w naszą praktykę medytacji transformacji, gdzie kontemplujemy naturalne zmiany ciała i umysłu z akceptacją i ciekawością zamiast oporu. Kiedy akceptujemy nietrwałość, podzieliłem się, odkrywamy głęboką wolność. Doktor Tadeusz był szczególnie zainteresowany tym, jak utrzymać te praktyki po powrocie do życia miejskiego. Podzieliłem się więc tym, co nazywam miejskimi adaptacjami starożytnej mądrości. Na przykład przekształcenie drogi do sklepu w medytacyjny spacer lub wykorzystanie czasu w windzie do praktykowania świadomego oddychania. Prawdziwa praktyka, podkreśliłem, nie tkwi w perfekcji form, ale w świadomości, którą wnosimy w każdy moment. Przed jego wyjazdem przeprowadziliśmy ostatnią wspólną praktykę – medytację przekazu. Siedząc w ciszy w ogrodzie Zen, dzieliliśmy święta przestrzeń świadomej obecności. W tym momencie mogłem zobaczyć, że zaszła głęboka transformacja. Kazimierzu, powiedział ze łzami w oczach, nie tylko nauczyłeś mnie praktyk zdrowego starzenia się, pokazałeś mi, jak przekształcić starzenie się w ścieżkę oświecenia. W ostatnich chwilach naszego wspólnego przebywania podzieliłem się z doktorem Tadeuszem tym, co uważam za serce wszystkich nauk o zdrowym starzeniu się, kodeksem złotego zmierzchu, jak czule to nazywam. Zobacz, powiedziałem mu, obserwując zachód słońca z naszego ogrodu Zen, tak jak ta pora dnia posiada unikalne piękno, którego nie można znaleźć o żadnej innej porze. Nasz zaawansowany wiek niesie wyjątkowe piękno, które można docenić tylko oczami mądrości. Podzieliłem się wtedy ostatnią praktyką, którą rozwinąłem na przestrzeni dekad, zwaną trzema harmoniami zmierzchu. Pierwsza harmonia to harmonia między ciałem a naturą. Budzenie się i zasypianie ze słońcem, jedzenie zgodnie z porami roku, poruszanie się w zgodzie z naszą naturalną energią. Druga harmonia to harmonia między umysłem a sercem. Równoważenie wiedzy intelektualnej z mądrością intuicyjną, pozwalając obu prowadzić nas w naszej podróży. Trzecia harmonia to harmonia między duchem a celem. Dostosowanie naszych codziennych działań do naszej najgłębszej misji służenia i rozwoju. Doktor Tadeusz, który przybył do klasztoru podpierając się laską i ze zmęczonymi oczami, teraz poruszał się z większą lekkością, a jego oczy błyszczały odnowioną witalnością. Najgłębsza transformacja, zauważyłem, nie tkwi w tym, co możemy zobaczyć zewnętrznie, ale w wewnętrznej zmianie perspektywy.